Cześć wszystkim, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejne zadanie. Jest to już po prostu tutaj jedno z ostatnich wyzwanek, będą jeszcze chyba jedno wyzwanie będzie na pewno na kanale. No i jakie to wyzwanie mamy? Oczywiście jest to nowy świat i zadaj obrażenia z pistoletu maszynowego, strzelby i pistoletu w jednym meczu. No i musimy zrobić to w trzech meczach. I jak właśnie zrobić zadanie? Ten filmik też powiem od razu, że nagrywam tylko dlatego, że po prostu zmieniły się bronie i praktycznie wszystkie bronie wyglądają inaczej. Bardzo dużo broni właśnie odeszło, część jakiejś broni tam doszło. No i po prostu chcę wam pokazać bronie, jakimi to możecie sobie zrobić. Ja mam przykładowy jeep, czyli właśnie strzelba. Strzelba może być ta, może to być fioletowy shotgun, który był już kiedyś w grze, który występował w wersji złotej i fioletowej. Może to być taktyczny też. No i to jest właśnie strzelba. Pistolet maszynowy, no to w tym wypadku z tego co wiem jest to tylko ten pistolet maszynowy, innego jeszcze nie spotkałem, jest to taki typowy PM, chodzi o tą broń. No i pistolet, chodzi o zwykły pistolet, czyli ten Digla, z tego co widziałem nie mamy w grze, nie mamy też rewolwera, także pozostaje nam tylko ten zwykły pistolecik. Także jak widzicie, zadanie możemy właśnie zrobić tymi broniami, ja oczywiście tutaj podałem to jako przykład. Jeśli jesteście w stanie sobie jakimiś tam innymi zrobić, na przykład możecie też lepszą wersję tych broni wziąć, tak jak ja na przykład wziąłem teraz pistolet maszynowy i to jest, jak widzicie, P90, ale to jest nadal pistolet maszynowy. Także mniej więcej takie bronie wam wystarczą do zrobienia tego questa. No i co, jeśli macie jakieś pytania, to po prostu piszcie w komentarzach. Ja wam dziękuję za uwagę, pamiętajcie sub, łapka w górę oraz użycie mojego kodu, jeśli wam pomogłem, będę mega wdzięczny. No i to na tyle, dzięki, trzymajcie się, siemano!